Witam Was serdecznie. Mam tu dwa takie same przełączniki pakietowe i chciałbym sprawdzić, ile znajduje się tam srebra. Raczej jest na pewno i prawdopodobnie na miedzi. Ale czy tak jest faktycznie, to musiałbym to zobaczyć. Ostatnio pozyskałem dosyć sporo takich przełączników mniejszych, większych. No i trzeba się powoli za nie zabrać. Nie wiem, chyba sobie zważymy je, chociaż nie wiem po co. Ale możemy sobie zerknąć na wagę. Tu będzie masa plastików i pewnie niewielkie groszki, ale będą 477 gram, 972 gramy, dwie sztuki. Ja sobie je rozkręcam, wydłubuję wszystko i później tylko zważymy groszki srebra. Przy rozbiórce nie ma tutaj jakiejś filozofii. Śrubokręt i kluczyk dziesiątka. I w sumie powinno nam się to rozjechać. Śrubki i miedziuchę. Dosyć ładne kąski. Odkładam sobie na bok. Tym się pewnie też zajmę za jakiś czas. Bardziej to muszę przyspieszyć z tym srebrem, bo chciałbym niebawem wysłać je do rafinacji. I co tu mamy? Dziesiąteczka. Jedna wypadła, druga wypadła. Do pudełka. I w sumie powinien nam się porozchodzić. Tutaj same plastiki. Tu od dołu też nie ma nic ciekawego. Tu pewnie strzeli sprężyna. Nie. Rozsypało nam się tylko. Uwaga na oczy. Złom do złomu.
Takie jakby złocone nawet. Ale nie, jest sreberko. Na miedzi. Cieniutka tylko blaszka. Sreberka na miedzi. Tak jak mówiłem, szału nie ma, więcej plastiku. Ale jeżeli byśmy mieli tego towaru dużo więcej i więcej go przerobili, zawsze coś z tego będzie. Dobra, to mamy kilka groszków. Zajrzyjmy do kolejnego. No, będzie to samo, nic innego nie może być. Co prawda nie sprawdziłem, czy tej samej firmy, czy nie, ale raczej tak, no więc w tym było sreberko, to w następnym też powinno być. Dobra. Śrubki sobie pozbieramy. To sobie odłożymy, żeby nam nie przeszkadzało. I to samo. Sporo plastików. Tutaj uważajcie na oczy. Ta sprężyna lubi, o właśnie, strzelać. I kolejny, ale ten zabrudzony. Strasznie. Dobra, sprężyna wyskoczyła. I tutaj też nam wyskoczyła. No i co, to by było z rozbiórki. Te sprężynki sobie później uwolnię, albo już poleciały do pojemnika, może się gdzieś przydadzą. Jeszcze gdzieś tutaj były, tu. Dobra, też mamy. Później nieraz się szuka takich sprężynek, jak się coś buduje, a to się przyda. Dobra, sprzątam i biorę się za szybkie wybijanie. Tu jest to samo.
Też groszki na miedzi. Biorę się za robotę. Dobra, ja się biorę za wybijanie. Ja wybijam to ręcznie. Układam młotek. Nie wiem, gdzie są moje wszystkie wybijaki. Jeszcze nie mogę ogarnąć do końca warsztatu. No i właśnie to. Czemu tak ostatnio jestem rzadko? Było zimno, nie miałem tutaj ogrzewania. W tej chwili chodzi farelka. Czekam na Webasto. No i miałem trochę zajęć. Muszę podgonić trochę z warsztatem, żeby już tutaj zamknąć temat. Wymieniałem ostatnio okno, obijałem kolejną ścianę, ocieplałem dach, a więc niebawem to Wam wszystko pokażę. No i tyle. Mam nadzieję, że jeszcze chwilka i wrócę do regularnego nagrywania filmów, na co pewnie niektórzy czekają. Ale nie, jestem i nadal będę kręcił. Tutaj akurat jednego już wybiłem. Strasznie brudne, przypalone, ale jest sreberko. A więc ja sobie wybijam kolejne. Kto chce, niech patrzy, kto nie chce, niech przewinie. I lecę dalej. Mam już wszystko odzyskane. Na stali. Oczywiście. Ale to nic. Groszki ładne. Na miedzi, dosyć grube. Czuć wagę, nie ma co się za bardzo tym podniecać, ponieważ tu jest 70% miedzi, nawet może i 80%, a reszta to jest srebro. Zazwyczaj dobrej jakości.
Mam wagę, zważymy to dzisiaj na takiej. Ona i tak jest w miarę dokładna. 29 gram. 5 minut zabawy. A więc i tak jestem zadowolony. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć! Rozebrałem przed chwilą jeszcze inny i zobaczcie, tutaj jest inaczej. Tu ten tył dosyć mocno wystaje, coś nie chcę wyostrzyć. Dosyć mocno wystaje. Też na miedzi, ale tu już jest mosiądz pobiał. No i gorzej się je wybija. Trzeba trochę mocniej go tam wgnieść, a później najlepiej albo obcęgami, albo szczypcami go wyrwać, albo czasami wyjdzie, ale o. No, ale to już jest, nie jest stal. Dobra. Na razie, cześć.